No i trzeba jechać jutro na wagę do tego. Nie wiem, wszyscy zbieramy się, jedziemy do... Słyszy pan? To jutro na wagę do Kazimierczaka wszyscy.
Witam posłów Konfederacji.
Ja nie zachęcam nikogo, żeby...
Tylko nie za ciepło węglo jeszcze.
Wiceminister Tusk. O to chodzi.
Dlatego już
A z nich nikt nie wychodzi, no.
wracamy, że decyzję
Co są przy władzy, no. Boją się, kurwa. Byli zajewani trochę tymi jajami.
taka siła.
Jak on dostał jajami,
Tak? To nie myśmy wybrali tę większość parlamentarną.
to Tusk to był zajebany jajami.
To Polacy
To by nie był rudy, tylko żółty.
Polskę. Przecież to robi
Hołownia sobie jaja robi w Sejmie.
większość parlamentarna rządząca.
No tak, stali tam za bramą i się śmiali z nas. Zdjęcia robili jak rolnicy stoją.
My nie możemy więcej, tak? My nie możemy więcej. Jesteśmy tutaj.
Tam brawo dla was.
Jest?
Wydaje mi się, że zminimalizować straty, bo tylko paru z nas dostało gazu.
Jest, widzę, dzięki.
Martwi mnie to, że są zatrzymani. Bardzo mnie to martwi, że są zatrzymani. Jeżeli ktoś ma informacje o zatrzymanych, imiona, nazwiska, skąd przyjechał,
Ale ja nie popieram tego. Ja absolutnie tego nie popieram, tylko że tak sobie wymyślili.
Skończyć z urojeniem apolityczności. Jeszcze raz rozejrzyjcie się, czy są tu liderzy dzisiejszego protestu, czy są organizatorzy.
Oni powinni negocjować z policją. Oni powinni stanąć przed policją i negocjować.
Ale my wypłaciliśmy tam miliard, nie dwa. Ja mówię,
Jak można było
Trzeba było wybrać inną większość parlamentarną, bo tę policję przysłała tutaj uśmiechnięta Polska, Tuska, Hołowni, PSL-u, Czarzastego, Lewicy. To ich władza przysłała tę policję.
Niemożliwe, bo tam uśmiechem walczą. Tusk na billboardzie uśmiechem walczy, niemożliwe.
Jakbym miał takie możliwości, to ja bym wiedział, co z nimi zrobić. Ja bym wiedział, jak takie możliwości wykorzystać.
Panie...
Nie ma za co.
Nie, tylko, nie, moment, pan zobaczy, ja jestem, ja nie siedzę tam.
Wzajem. Bo my jesteśmy.
Wy jesteście państwo moją ochroną. Ja się nie boję spotkać z ludźmi. No właśnie.
Panie pośle! Witam.
Cześć.
A tam przecież uśmiechem mówi zwyciężymy. Już się skończyła polityka miłości, nie? Gdzie ta polityka miłości teraz?
No tak.
Tam uśmiechem Tusk na koszulce się śmieje.
Myślę, że już dawno się skończyło.
Uśmiechem ser wygramy.
Tak.
Ja potwierdzam słowa pana posła Brauna.
No dobrze.
Jesteśmy Konfederacji pana posła, członkami pana partii.
Wy, nie? Tylko my, nie? Nie, super.
Jak mamy nadal duże bicepsy?
Nie
Nie pamiętasz tego zdjęcia z bicepsami, ale ja mam duże bicepsy. A? Witaj się, Rysiu.
Dobrze.
Nasze bicepsy, pamiętasz?
Jesteśmy...
I duże IQ. <laughs>
Ja myślę, że rzeczywiście, ponieważ ma ktoś jakiś namiot wojskowy tutaj, śpiwory, kuchnia polowa nie ma. W związku z tym nie rozłożymy się tutaj obozem raczej, prawda? Pan może spać na stojąco, tak. Mój dziadek jak w wojsku był, to też umiał, maszerując umiał zasnąć. Byle równo, byle równo. Wy, proszę Państwa, stąd wyprowadzamy, bo naprawdę szkoda prądu. Szkoda prądu. Szanowni.
Jest? Aha. Jesteś?
Idzie na live.
Nie, potem wrzucę. A chcesz być?
Chyba że to spontaniczne zgromadzenie tu chcecie kontynuować i jeszcze wygłaszać jakieś przemówienia, ale chyba dżentelmeni o faktach.
Tak jest. Mnie to i tak wypuszczą, gdzie pytałem.
Się jakoś kurwa więcej tych białych.
Co tam? Ja poszedł do przodu. No, ja tak stałem obok Polawy i Berkowicza. Brawo.